Laudetur. Warto tu nawiązać do jednego z ostatnich felietonów Stawiszyńskiego w Tygodniku Powszechnym poświęconym perspektywie chrześcijaństwa, ale on tu patrzy i wstecz, i w przyszłość. I on pisze, że ostateczny rozrachunek co do chrześcijaństwa przy wzięciu pod uwagę zbrodni, inkwizycji, mordowania kobiet, niby czarownic, wojen krzyżowych, dla niego jest jednak pozytywny. Jest pozytywny, bo recepcja nauki greckiej, wytworzenie nowoczesnego modelu nauki, tak, no bo to się w znacznej mierze działo w klasztorach w średniowieczu, tego nawet ja nie będę negować, ale uwaga, sztuka. Kościół jako mecenas sztuki, no i oczywiście kulturotwórcza, gigantyczna rola chrześcijaństwa, nazwijmy to mitologii chrześcijańskiej, no tego nie sposób negować. Jeżeli chodzi o zasługę co do rozwoju nauki, ja bym powiedział, że też nie sposób tego negować. Można powiedzieć, mordowali, mamy Giordana Bruna, ale sam Giordano Bruno, czy Galileusz, czy Kopernik, kim w końcu byli? No tam znajdowali możliwość rozwoju tejże nauki. No i wreszcie przez Kościół przyswojono olbrzymi dorobek Grecji i Rzymu. Także dla Stawiszyńskiego bilans tu jest in plus, a bilans domniemany przyszły. Stawiszyński pisze, i tu już mam większe wątpliwości, że chrześcijaństwo wciąż jest i tak globalnie propozycją aktualną i atrakcyjną dla świata. Skąd ta atrakcyjność? No jest to system, który proponuje godność człowieka, nienaruszalność jego praw, pewien rodzaj indywidualizmu, łączącego zarazem indywidualizm ze wspólnotą. No i tu już mam znacznie większe wątpliwości. Czy może jakakolwiek religia funkcjonować rzeczywiście jako system już tylko wartości kulturowych? Dla mnie, jeżeli traktujemy poważnie słowa Stawiszyńskiego, wracamy tutaj do jakiegoś katolickiego ateisty, profesora Wolniewicza. Jeśli jednak dla dziewięćdziesięciu procent to, o czym mówimy, jest mitologią, system kulturowy, który jest tylko i wyłącznie już wspólnotą skupioną wokół pewnych wartości, wokół przeszłości, tradycji, naszych więzi, nie będzie mieć takiej siły przebicia jak na przykład wojujący islam, gdzie jednak ci fanatycy wierzą, wierzą dosłownie w dogmaty. Wydaje mi się, że to po prostu jest niemożliwe. Chrześcijaństwo kulturowe takie, jakie jest, może być pewną fajną wspólnotą, ale bardziej przypomina to spędzanie świąt. Przecież nawet ja lubię święta, trudno mnie nazwać katolikiem, czy nawet chrześcijaninem w sensie wiary w dogmaty mitologii. Natomiast w tym już jest mało życia. Nie widzę tutaj możliwości utworzenia perspektywy. W dodatku jeszcze jedna sprawa. W Polsce chrześcijaństwo w zasadzie jest skojarzone z monopolem Kościoła katolickiego, który jest instytucją do tego stopnia skompromitowaną, że mówić o jakichś sokach żywotnych dla przyszłości kultury tu byłoby chyba żartem. Może troszkę inna sytuacja jest na zachodzie w Szwecji, w Niemczech, gdzie jakieś nadzieje daje droga synodalna, no ale to ostatecznie zobaczymy. Ramen.